Dobra, mamy chusteczki jedna. Tu
No, następna też będzie jedna.
1,
stawiam, że też będzie, no. Kolejne.
Ale nie, dwa.
O!
2,
Okej, dobra.
A,
Trzymało.
1,
myślałam, że nie.
Żabka. Żabka też.
No i rzuca tym.
Ale słupo.
2,
No to dwa. A teraz kładzie.
No to dwa tu będą. Teraz ja rzuci?
1,
Nie, aha.
No.
No to tu z 4.
Tu już cztery.
2,
To cięższe. Nie, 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 przecież mnie irytuje już chłop.
1,
Rzuci.
No, wiadomo.
<laughs> No nie mogę, no.
2,
Dwa.
O.
Jak położył.
Dobra, teraz rzuci.
1,
No rzuci.
Aha, te...
O, mhm.
Mhm. No to nieźle.
To już dwa.
Nie, pa, pa. O, tu będzie dużo.
1,
No.
Dobra. Tu możemy stawiać.
500, ile to było zawsze?
2,
12?
512, to nie, to ja 1024 zgaduję.
4,
To może być tyle, no.
Jak nie będzie tym rzucał, no to może.
Teraz nie rzucę, co nie?
8,
Nie, teraz kładzie, idealnie.
No nie.
16,
16, dobra. Co już?
Widzisz?
Oj.
Już?
Nie, to możesz wygrać, to może być jeszcze mniej.
32,
W sumie może być mniej niż ja powiedziałam. No teraz rzucił. Akurat.
120.
Teraz, no nie, teraz nie rzucił. Aha.
120, no to